Dzisiaj sprawdziłem antycheat na WojanMC. I nie był to najlepszy antycheat, ale przekonacie się tego oglądając do końca. Dobra widzowie, jesteśmy już w WojanMC. Pierwsze co zrobimy, to zagramy sobie na Wojanowicach. Następnie sobie zagramy może na box P V P. Nie ma na razie żadnego admina, to jest dla mnie. Chciałbym w ogóle zobaczyć, jak tutaj administracja działa. Już widzę, że mam mały problem z fast breakiem. Trochę spowolnimy. O, chyba, chyba fast break jest, jest, no niestety, ale kryty. Dobra, ja sobie tutaj na szybciutko pozbieram. O, i teraz pytanie, czy dużo diamentów. Zobaczymy, ile wykopię diamentów, zanim mnie administracja zbanuje. Chciałbym, żeby ktoś był z administracji, ale nikogo nie ma. Bo po prostu chciałbym, aby mnie zbanowali. To jest mój challenge. Używać cheatów, aż mnie zbanują. Ale no, ja się teraz sam zabiję, ale to jest nieważne. Bo my musimy wpisać sobie ten. Mm, dobra, nieważne. Ale wiem, że działa dużo fajnych rzeczy. Za chwilę się tak potepiamy, potepamy na R T P i zobaczymy, czy gdzieś ryneczek. Fajnie by było. Ale idziemy w dół cały. Dobra, tutaj mamy pierwsze nasze diamenty. No przecież to widać, że ja jestem cheaterem. Ja idealnie na te diamenty widzę. Nie powiecie mi, że nie. Skąd bym wiedział, że taki szlaczek trzeba zrobić, żeby dojść do diamentów? Przecież to są już oznaczane cheaty. Mamy nasze pierwsze dwa diamenty. Następnie bierzemy sobie następny. Dobra, no mamy kolejne. Ja tu nic nie widzę. E, I to jest mój problem. Teraz. Tam jeszcze są dużo diamentów, to sobie tam pójdziemy. Chciałbym jak najwięcej, widzowie, diamentów. Ma, a nie, mamy drewno. To jest taka trochę wkurzająca czcionka na tym serwerze. Powiecie mi chyba, że nie.
No i powiem tyle, że naprawdę nie jest tutaj najciężej. Bo diamenty to tutaj idą jak po masełku. Widzicie? To się nie trzeba męczyć sami. Bo jak widzicie, ja już mam... Miałem... Miałem. Ale teraz mam dwa. Nie mam jednego. Ja mówię, miałem cztery. Dobra. Kopmy. Jeszcze przetestujemy nukera. Dobra, na razie ja bym potrzebował się dostać do następnych diamentów. Bym sobie zrobić całą. To jest mój jakby challenge. To zrobić. Dobra, no na razie to tutaj ja powiem tak, że mamy już dwanaście diamentów. Admina żadnego nie ma. Bana dalej nie ma. To przetestujmy. Dobra. Testujmy może pisanie na czacie, że mam cheaty. Może to zdziała. Mam cheaty, zgłosi ktoś. No, będziemy tak pisali. Może ktoś mnie w końcu zgłosi. Mało jest szans na to. Nie? Dobra, nie, ja dalej piszę, że mam cheaty. A my powolutku się zmierzamy w diamenty. I tutaj równo. Lecimy na sam dół, widzowie. Piszcie w ogóle, jak, jaki byście chcieli następny film. Ja wam tak zaproponuję, testując cheata na CraftCube, bo tam nowa aktualizacja wyszła ostatnio. I fajnie by się teraz cheatowało. Chyba Genka, chyba Genkasza wyszła, nie? No tutaj diamenciki są ładne. Dużo są tu. E, chyba ktoś jest na waniszu. Mi coś śmignęło tutaj na tabie. Chyba. Nie. Ale nie by było, jakbym teraz pana dostał. <laughs> Tak, tak w połowie?
No, całkiem, całkiem. Ile mam diamentów? trzydzieści cztery i dalej bez banu. Dobra, widzowie, na WojanMC możecie sobie cheatować, jak wam się żywnie podoba. Bo chyba widzicie, co się teraz tutaj stało. Że możecie sobie robić, co chcecie. Bo totalnie administracji tu nie ma. Widzie, chyba sami teraz widzicie, że uzbierałem, patrzcie, ile diamentów i w ogóle jeszcze mi na ile rzeczy starczy. To też jest hit. Mam cały secik. Tamten to już jest niepotrzebny, bo protection, armor, jedno. Dobra, no, spróbujmy się do kogoś tepnąć, kogoś zabić. Jeśli nam się go nie uda zabić, no to wtedy spróbujmy go najpierw skamować, że mu damy item. Dobra. Tak spróbuję. Sigiemka, dobra. T P A Sigiemka. Dobra, no spróbuję. Po prostu spróbuję, mam już gotową killaurę. Na razie widzę, że mnie nie tapa. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, jednego się pozbyliśmy. Dobra, bije mnie coś. Aha. Ale tak czy siak, <laughs> mocno nam poszło. Dobra, T P A Sigiemka. Zobaczymy, czy jeszcze nam to wypali. Tak jak kicy, bo tutaj jest takie coś jak kicy oczywiście. To inaczej, to ja sobie odbiorę. Ja mi tam wiadomo tak. Tylko ja bym potrzebował tak. Autosprint mam i mi tutaj brakuje jednej rzeczy, którą jest auto, nie, nie, nie. My potrzebujemy, oczywiście, takie coś jak aim assist, albo nie, dobra, killaurę sobie podwiększę. Chciałbym ich bić jakoś przez... Ale nie wiem, czy to i szybki se dam. Dobra, no mamy. Na animalsy mamy. E, a jest sobie takie coś jak play. Trochę mnie to denerwuje. O.
Dobra. Oto jest teraz pytanie, czy nas jeszcze... Przydałoby nam się takie coś jak... Widzowie nazywa. To za chwilę znajdę. Dobra, już to znalazłem. Jest to player E S P. To się bardzo nam przyda. Może sobie jeszcze hitboxy włączymy, czy tu nie ma. Są criticalsy. Dobra, no to to się przyda. Dobra, no to co? Typamy się. Teraz z takimi cheatami to oni nas nigdy w życiu, widzowie, nie pokonają. Jesteśmy teraz niezniszczalni. Że tak to powiem. Dobra, biję ich, biję ich, biję ich, biję ich. Dobra, nie, kill aura mi. Kill aura. Żeby to wyłączyć. Potrzebujemy aim assista. Albo nie. Page bota. Dobra. Hits. Dobra. Jeszcze auto armor. Też się nam bardzo przyda. Dobra. Na chwilę obecną widzę, że criticals. Dobra, teraz to powinno zadziałać. <laughs> Widzowie, patrzcie na to, zostałeś tymczasowo zbanowany. Widzicie? Chciałem i mi się udało. Dobra widzowie, takim akcentem kończymy ten film. Ja wam dziękuję za oglądanie. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobał film. I widzimy się za niedługo.